Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przywołał do siebie dwunastu i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę, oprócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w czosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie ubierajcie dwóch sukien. I mówił do nich: gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawrócenia. Wyrzucali wiele duchów złych, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus powołał dwunastu i wysyłał ich po dwóch, by głosili Królestwo Boże. Siostry i bracia, pewien misjonarz pracujący w Nowej Gwinei opisał następującą historię. Wśród wielu ludzi będących poza chrześcijaństwem znalazł się pewien mężczyzna. Pewnego razu przyszedł i prosił o udzielenie chrztu, przyjęcie wiary katolickiej. Kapłan go przygotował, a potem postanowił być apostołem wiary. Czynił to w ten sposób, że do pobliskiego szpitala zabierał z sobą Biblię i na poszczególne pokoje chodząc fragmenty Biblii czytał chorym.
Przyzwyczaili się do jego osoby, ale pewnego razu zniknął z pola widzenia. Jeden z lekarzy, który znał miejsce zamieszkania tego mężczyzny, poszedł go odwiedzić. Zapytał, czemu pan przestał przychodzić do szpitala? Chorzy pytają o pana. Wtedy on powiedział, lekarz okulista powiedział mi, że teraz już będę systematycznie tracił wzrok, aż do zupełnej jego utraty. Dlatego postanowiłem zostać w domu. Wychodzę na pobliskie wzgórze i tam na pamięć uczę się wersetów Pisma Świętego. Kiedy ustanie zupełnie mój wzrok, wrócę do szpitala. Piękna apostolska postawa człowieka, który na tyle cenił sobie przyjęcie wiary, że chciał koniecznie coś dla niej czynić. Ten przykład jest godnym wprowadzeniem w liturgię dzisiejszego dnia, a zwłaszcza w Ewangelię słuchaną. Jezus też posyłał dwunastu, ale stawiał przed apostołami ogromne wymogi. Nie zabierajcie ani dwóch sukien, ani torby, ani pieniędzy. Nie wiem, czy ktokolwiek z was tu obecnych byłby w stanie spełnić takim wymaganiom. Ja na pewno nie. Dzisiaj wielu ludzi mówi tak: o, za Kościół odpowiada papież, biskupi, kapłani, zakonnicy, osoby życia konsekrowanego. Ale czy nie zapomnieliśmy, że tak jak tutaj jesteśmy obecni, przyjmowaliśmy w różnym czasie swego życia sakrament bierzmowania. I tam składaliśmy wyznanie wiary. A jeśli zajdzie konieczność, mamy obowiązek tej wiary bronić. Profesor Helmut Thielicke, rektor Uniwersytetu w Hamburgu, napisał te piękne słowa. Może Ty jesteś jedyną Biblią, którą czytają inni, patrząc na Twoje życie.
Być apostołem wiary swojej to nie wymądrzać się wielkością, mądrością słów wypowiadanych. To nie zdobywać cenzusy naukowe, ale być apostołem wiary to dać innym przykład życia z wiary. dwudziestego siódmego stycznia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Teatrze Wielkim w Warszawie odbyło się wielkie spotkanie dzieci urodzonych w pobliskim obozie Oświęcim Brzezinka, które przyjęła na świat położna Stanisława Leszczyńska. Pomimo ostrych rozkazów władz niemieckich, aby każde dziecko urodzone w obozie zabijać, powiedziała, nie godzi się tych najbardziej bezbronnych i niewinnych istot pozbawiać życia. Pani Stanisława Leszczyńska odebrała trzy tysiące dzieci urodzonych w obozie. Pierwszą z nich była pani Ewa, urodzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. I to właśnie ona wyszła ze słowami podziękowania i kwiatami, składając je na ręce tak bohaterskiej osoby, jaką była Stanisława Leszczyńska. Może wiemy, a jeśli nie, to przypomnę, że aktualnie trwa proces beatyfikacyjny o wyniesienie tej osoby do chwały ołtarzy. Święty biskup Hipony Augustyn napisał tak: każdy apostoł głoszący Królestwo Boga musi głosić Chrystusa, a nie siebie. Myślę, że wielu z nas, księży, biskupów, musiałoby się uderzyć w piersi i powiedzieć: często zapominamy głosić Chrystusa, a więcej myślimy o sobie. Siostry i bracia, kardynał Jean Danielou napisał tak: jeśli nas, chrześcijan, dzisiaj świat nienawidzi, to nie dlatego, że jesteśmy chrześcijanami, ale dlatego, że jesteśmy za mało chrześcijanami.
Chryste, umocnij naszą wiarę, abyśmy pięknym życiem z wiary innym ułatwiali drogę do Ciebie. Amen.